Aneta Pierścińska, zapraszam na czwartkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Samorząd miasta przejął kolejną działkę pod infrastrukturę przemysłową w rejonie Huty Celsa Ostrowiec. To nieruchomość w pasie drogowym łącząca ulicę Jana Samsonowicza i Antoniego Hedy Szarego, która może być wykorzystana jako droga dojazdowa do istniejących działek.
W porządku obrad nadzwyczajnej sesji Rady Miasta znalazł się tylko jeden projekt uchwały dotyczący wyrażenia zgody na nabycie prawa użytkowania wieczystego niezabudowanej niewielkiej działki położonej przy ulicy Antoniego Hedy Szarego.
Skupujemy do zasobów gminnych, dlatego że miasto jest bardzo aktywnym inwestorem na rynku nieruchomości. Miasto Ostrowiec Świętokrzyski podejmuje takie decyzje skupujące działki, później przygotowujące się pod podział ich dla potencjalnych inwestorów. Miasto kupiło już ponad 50 hektarów, ale równolegle sprzedało kilkanaście z bardzo dobrym zyskiem, ale przede wszystkim z przeznaczeniem pod nowe miejsca pracy. Ta działka jest kolejnym taką krokiem w celu komasacji terenów, przygotowywania się dla przyszłych też pokoleń pod to, aby miasto mogło mieć tereny do zaprezentowania kolejnym inwestorom.
Teren działki jest położony w pasie drogowym drogi łączącej ulicę Samsonowicza z ulicą Hedy Szarego. Jego nabycie jest niezbędne do realizacji projektu budowy dróg dojazdowych w obrębie ulicy Samsonowicza, gdzie powstać ma nowa baza Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego. Gmina kupuje w tym rejonie także inne działki.
Teren Huty, rejon Samsonowicza, Rudzka, skupujemy tam w tamtym obszarze sporo działek, to jest proces ciągły, regulacja tych stanów prawnych trwa w czasie, są też działki, gdzie nieuporządkowane stany prawne i to jest jeden z tych elementów, to właśnie ta dzisiejsza inicjatywa. Chcemy skorzystać z prawa pierwokupu, ponieważ to jest prawo pierwokupu od strony miasta.
Ostrowiecki szpital poza problemami finansowymi boryka się także z niedostatkiem kadry medycznej. Jednak według dyrektora lecznicy nie ma z tego powodu zagrożeń zamykania czy ograniczania działalności jakichkolwiek oddziałów.
Nie należy wierzyć pogłoskom, że zamykamy oddział chirurgii ogólnej, bo nie zamykamy, jak również tym pogłoskom, które mówią o zamykaniu oddziału pierwszego wewnętrznego. Tu jest pełniąca obowiązki ordynatora pani dyrektor w tej chwili Ewelina Kędziora, która zaświadczy, że oddział pracuje. Oczywiście z wielkim wysiłkiem, bo napływ pacjentów jest duży i działać jeszcze długo na pewno Będzie.
Nie będzie także na razie zamknięty zakład opiekuńczo-leczniczy. Jego likwidację zakładał przyjęty przez starostwo powiatowe ubiegłoroczny plan naprawczy dla ostrowieckiego szpitala.
ZOL, który był początkowo przygotowany do likwidacji, podjął działania naprawcze i obserwujemy, jak na razie ma się naprawdę dobrze.
Brak odpowiedniej liczby lekarzy w ostrowieckim szpitalu to fakt, którego nie ukrywa dyrektor tej placówki i zapowiada podjęcie działań mających na celu zatrudnienie nowych lekarzy. Nie będzie to jednak takie proste.
Będziemy czynić starania, aby tych lekarzy, zwłaszcza młodych, zachęcić do tego, żeby wybierali nasz szpital, bo jak można powiedzieć, trochę nawiązując do znanego filmu, jesteśmy trochę daleko od szosy i od tych ośrodków akademickich w dużym oddaleniu. W związku z tym pozyskać kadrę medyczną jest nam być może nieco trudniej niż innym.
Wsparcie dla działań dyrektora szpitala zapowiada starostwo powiatowe.
Będziemy, proszę Państwa, chcieli taki stworzyć program przyciągania lekarzy. Powiem tak, nawet efekt jednego lekarza, który chciałby tutaj podjąć pracę na stałe, to już będzie naprawdę duży plus. Szpital jest też w ciężkiej sytuacji sprzętowej, bo proszę zauważyć, że przez lata, a była bardzo dobra perspektywa pozyskiwania środków unijnych dla szpitali, tutaj nie został złożony ani jeden projekt. Naprawdę ani jeden projekt. Biorąc pod uwagę szpitale okoliczne, które naprawdę otrzymały dużo sprzętu, duże możliwości remontowe.
Na stację w Ostrowcu Świętokrzyskim w minioną sobotę podjechał samochód BMW. Jego kierowca zatankował paliwo za 250 zł, po czym odjechał nie płacąc. Zaalarmowani policjanci zauważyli w okolicy samochód pasujący do opisu. Choć miał już inne tablice rejestracyjne, mundurowi nie dali się zwieść i zatrzymali go do kontroli. Za kierownicą siedział 29-letni ostrowczanin. Mężczyzna przyznał się nie tylko do kradzieży paliwa, ale także do kradzieży tablic rejestracyjnych, którymi posłużył się w czasie zdarzenia. Zatrzymany miał blisko 2 promile alkoholu w organizmie i obowiązywał go sądowy zakaz kierowania. W Ostrowieckim Browarze Kultury można było obejrzeć ekspozycję dotyczącą starych gier komputerowych. Większość sprezentowanego sprzętu pochodzi z prywatnych zbiorów Stanisława Dunina-Borkowskiego.
Ostrowiecki Browar Kultury ma interesującą propozycję dla miłośników starych gier komputerowych. Na najwyższym piętrze budynku pojawiło się miejsce, gdzie będzie można pograć w takie gry. Gry w większości przekazał pasjonat tego typu rozrywki Stanisław Dunin-Borkowski.
Od wielu lat jestem graczem, odkąd pamiętam, to gry mnie zawsze fascynowały i stąd ten pomysł w sumie, bo od kilku lat już zacząłem zbierać stare konsole, stare maszynki do grania, stare komputery. No nie wszystko jeszcze jest uruchomione, no ale to wszystko mnie zainspirowało do tego, aby takie miejsce było.
I dzięki panu dyrektorowi, który przychylnie do tego podszedł, jest salka, wszystko zaczyna się dziać. Jestem z tego tytułu bardzo szczęśliwy. Poznosiliśmy stare komputery, popodłączaliśmy. Mamy w tym momencie uruchomione 5 stanowisk, na których można już grać.
Retrogra, bo taką nazwę otrzymała strefa elektronicznej rozrywki w Ostrowieckim Browarze Kultury, oferuje do pogrania już całkiem pokaźną liczbę starych gier.
W tym momencie mamy taką małą maszyneczkę, gdzie jest i Pac-Man, i Galaxian, i Space Invaders. Mamy PlayStation 1 z Tekkenem trójką. Te gry będą powoli też sukcesywnie dochodzić. Jakieś wyścigi na pewno znajdziemy, jakieś gry na dwóch graczy, tak żeby ludzie mogli fajniejszą formę rozrywki jest grać w dwie osoby niż grać w jedną. Na PlayStation 2 mamy w tym momencie Tekkena 5, mamy Simsy 2, mamy Nintendo Wii, gdzie są sporty plażowe wymagające ruchu. Macha się ręką, ta gra to odczytuje, odbija się piłkę. No, trochę tego już jest, a cały czas zbieramy więcej.
Retrogra to kolejna inicjatywa Ostrowieckiego Browaru Kultury, która ma zachęcić ostrowczan do odwiedzania tej placówki.
Przede wszystkim chcemy spowodować, że ludzie będą wychodzić z domu i odwiedzać Ostrowiecki Browar Kultury. To jest jakby podstawa. Jakimi metodami to zrobimy, to rzecz oczywiście zupełnie wtórna, ale mówiąc już tak całkiem poważnie, to postaraliśmy się też na ferie odświeżyć gry planszowe. No, jaka zabawa wśród dzieci, które grają w bierki, które teoretycznie wydają się dzisiaj grą komputerową, a realnie da się w to interaktywnie, czy z dziadkiem, czy z babcią, czy z tatą, czy z mamą bawić. Czyli tutaj na parterze budynku gry planszowe, bardzo ciekawe też, myślę, że takie sięgające też korzeniami lat 70., 80. A na ostatnim piętrze dla kontrastu, a też chyba dobrze, bo no winda jest oczywiście, ale też zachęcamy do tego, żeby trochę aktywności ruchowej mieć, żeby tutaj i młodzi, i też ci dojrzalsi przychodzili i no jakby z zamkniętymi oczami przenieśli się do czasu swojej młodości. Ja pamiętam pierwszy komputer, który się gdzieś pojawił na początku lat 90., jaki to był, nie wiem, high life, a dzisiaj myślę, że duża część osób gra w domu i nie wychodzi, a chcemy też spowodować, żeby być może jakieś znajomości, tak, to jest jakiś element inwestycji także w przyszłość.
Ponieważ pomysłodawcy Retrogry chcą, by ciągle się ona rozwijała i była coraz bardziej atrakcyjna dla odwiedzających, apelują do mieszkańców miasta o wsparcie dla tej inicjatywy.
Taki apel mam mały, jeżeli ktoś by miał niepotrzebne takie rzeczy, nawet niedziałające, to bardzo prosimy przyjść do nas. Nie tylko ze sprzętem, można przyjść także z chęciami. Jeżeli masz jakieś umiejętności w uruchamianiu tych starych rzeczy, my też potrzebujemy w tej mierze pomocy, bo nie wszystko umiemy włączyć, nie do wszystkiego mamy kable.
Także serdecznie prosimy o pomoc.
A wypróbować stare gry będzie można już jutro od godziny 16.
Zapraszamy już w piątek od godziny 16. Także jeszcze w ferie chcieliśmy się uruchomić, no żeby mogły to dzieciaki zobaczyć. Zapraszamy ludzi w każdym wieku w sumie. Ludzi starszych, którzy te gry pamiętają, którzy z tymi grami wyrośli, mogą przeprowadzić swoje pociechy, zagrać wspólnie, może zorganizować jakiś mały turniej.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.